Chcemy dziś wszystko zrobić, żebyś mógł ciemnej strony zobaczyć jasną stronę. Więc się nie możesz bronić przed tym, by ciemnej strony zobaczyć jasną stronę. Ruby Gloom, Ruby Gloom, Ruby Gloom. I zdziwisz się ogromnie, jak dużo w ciemnej stronie zobaczysz jasnej strony. Więc się nie możesz bronić przed tym, by ciemnej strony zobaczyć jasną stronę. Ruby Gloom, Ruby Gloom, Ruby Gloom. Ruby Gloom, Ruby Gloom, Ruby Gloom.
Ruby Gloom.
Bezwłosy Musical. W drodze od dziś.
Ja też muszę tam iść.
Ja zostać chcę.
Ale muszę też być gdzieś.
Mogę też iść, Franku?
Dokąd zmierzasz? Każdy ma jakieś tam. Dokąd zmierzasz?
Muszę iść, nim porwie mnie wiatr.
<laughs> Och, ta makabra!
Idę tu, idę tam.
Idę, gdzie eklerkę zjem.
To nie dla ciebie, Paul.
Idę tu,
idę tam.
Ja podróży boję się.
Poczciwy straszek.
On dobrze wie, kim jest.
Jeśli sam wiesz, kim jesteś, właśnie wschodzi gwiazda twa.
Jeśli wiesz, gdzie bywałeś, to z uśmiechem ruszysz tam.
Dokąd zmierzasz, dokąd zmierzasz, tych tkliwości dosyć już. Ruszaj raz, ruszaj dwa, ruszaj wreszcie rusz.
Dokąd zmierzam, tego nie wiem, dokąd iść? Pytanie. Wszystko jest źle, wciąż nie widzę gwiazdy mej. Ja to kto? Więc smutno, bo ja to kto? Mnie przeraża to. Może Jones, może Smith. W kościach też nie czuję nic. Gdybym wiedział co i jakbym się cieszył, no a tak. Och, ja to kto? Kto zrozumie to? Pokręcony, bo takie byle co. Bo ja jestem jak zgubiony psiak. Czy ktoś z was zna moje DNA?
Kim jestem, kim? Kto powie mi? Już nie mam sił, o sobie nie wiem nic.
Dokąd zmierzasz, tego nie wiem, dokąd zmierzasz, tego nie wiem. Dokąd zmierzasz, tego nie wiem, dokąd zmierzasz, tego nie wiem.
Dokąd zmierzam, tego nie wiem. Czy ja to ja? Czy buty mam?
Cześć, Czaszko. Co tu robisz? Całkiem sam? Smutno ci?
O, nie przejmuj się mną, Ruby. Poradzę sobie. Jestem po prostu do bani. Nie wiem, skąd pochodzę, więc skąd mam wiedzieć, dokąd zmierzam i kim jestem? I co tu robię?
O rety. Nie martw się, Czaszko. Po prostu spójrz na jasną stronę.
Dzięki, ale w tej chwili ta jasna strona jest ledwie mniej ciemna.
Wobec tego, jeśli już taką masz stronę, to w tę stronę wciąż patrz.
Nie rozumiem.
To jedno wiedzieć musisz, że jeśli nie odpuścisz,
Rzecz w tym, Ruby, że ja...
do zmartwień powód już będziesz miał.
Serio?
Musisz pamiętać, że otworzyć możesz drzwi i te zamknięte też.
Ej, Ruby, Ruby!
Na polanie jesteś, więc lemoniadą uracz się. Chwyć tylko każdy dzień.
Ej!
Doskonale! A potem krzyknij hej! Cóż więcej powiedzieć ci? Zabawa zabawą ma być. Pełnią życia musisz żyć już co dzień. <laughs> Slogany już skończyły mi się.
Nic nie szkodzi, Ruby. Chyba już rozumiem.
Podsumowując, byś lepiej mógł zrozumieć, próbowałam powiedzieć to, że życie to zabawa. Jeśli stąd patrzy się, gdzie ta strona jaśniejsza.
Gdzie ta strona jaśniejsza?
Widzisz, Czaszko? Chodzi o to, żeby dobrze się bawić.
Tak, bawić. Dzięki, Ruby. Ale to nie jest odpowiedź na pytanie, kim jestem.
No tak. O, już wiem. Poprosimy innych, żeby ci pomogli. Na pewno się tego dowiemy. Chodź.
Dobra.
Cześć, Straszku.
Cześć, Straszku.
O, witajcie, Ruby i Czaszko. A co wy tu robicie?
Próbuję pomóc czaszce dowiedzieć się, kim jest.
Tak, poradzisz mi coś?
Cóż, tak się składa, że sam często zadaję sobie to pytanie.
Zastanawiasz się, kim jestem?
O nie, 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 zastanawiam się nad tym, kim ja jestem, ale w zasadzie staram się tym nie przejmować.
Poważnie?
Być na luzie to pasuje mi. A! Widzisz? Wcale nie przejmuję się strachem.
To znaczy, że lubisz się bać?
O nie, nie, nie. <laughs> Co ty, zwariowałeś? Serce mi galopuje, oddech mam przyspieszony. Popatrz, o, meszek na mojej szyi stoi na baczność. Ale mówię sobie, walcz z tym. Tak, wyjaśnię ci to. Latawiec, kubek, sznurek, pięść, ja wszystkiego boję się. I nie lubię śpiewać też, bo wszystkiego boję się. To łóżko, lustro, półek, pięć. Och, skąd was tylu tutaj jest? Nawet siebie boję się. Mój ząb, mój szpon, a też ja wszystkiego po prostu boję się. Teraz wy.
Zrobić umiem szpagat.
To też mnie przeraża.
Kózka, co ma na imię Billy?
Przepraszam, boję się w tej chwili. Zima, lato, jesień jest. Ja wszystkiego boję się i lubię hamak, gdy jest cień. Och, nawet on przeraża mnie. A co tam, to nic takiego. O jejku, jejku, mój strach taki wielki, nie wylewam łez kubełków, wesołą minę mam. Bo zawsze byłem tchórzem i lepiej myśleć turze, mój strach wytrzyma dłużej. O jejku, jejku, wielki jest mój strach. I to mym przesłaniem właśnie jest, że ja już wszystkiego boję się.
Co o tym myślisz?
No, Straszek chyba wie, kim jest, ale to nie ma związku ze mną.
Tak, chociaż fajnie śpiewał. Ej, wiem, kto daje dobre rady.
Cóż, drogi chłopcze, życie to ocean możliwości. Jeśli coś idzie nie tak, po prostu płyń z prądem i tyle.
Płynąć z prądem?
Tak! Musisz tylko obrać odpowiedni kurs i wiedzieć, jak przetrwać sztorm. No i trzeba znać się na linach. O! Och, może ujmę to inaczej. O, jestem kapitanem, statek wielki jest. I mogę zabrać was na bardzo długi rejs. Gdy ja tu dowodzę, to nie może być źle, bo jestem kapitanem, statek bardzo, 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 bardzo wielki swój mam.
On jest kapitanem, statek bardzo, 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 bardzo wielki swój ma.
No tak. <clears throat> Jestem kapitanem i kajutę na brzegu mam. Woda jest straszliwie nudna, mówię to wam. Już nigdy nie zatonie statek, w którym gniazdo mam. O, jestem kapitanem i na brzegu bardzo, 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 bardzo osobistą kajutę mam.
O, jest kapitanem i na brzegu bardzo, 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 bardzo osobistą kajutę ma. Nigdy już, nigdy, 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 nigdy o nic martwić już nie musi się. Jakoś nie umiem się w tym odnaleźć. A! Świetnie.
Może zamiast ciągle o tym rozmyślać, postaraj się to poczuć.
Poczuć?
Juhu!
No, właśnie tak.
Cześć wam!
Irys, jak ty to robisz?
Niby co?
Zawsze znajdujesz odpowiednie rozwiązania.
Nie zastanawiam się, robię to, co czuję. Ej, skąd dochodzi ta muzyka? Trzeba tylko...
No tak!
Ej, nieźle ci idzie! Nic mi nie jest!
To bez sensu, Ruby. Au! Poddaję się. Ej! Daj spokój! Przestań!
Mam nadzieję, że nic mu nie będzie.
Dokąd zmierzasz, dokąd zmierzasz, dokąd zmierzasz, dokąd zmierzasz, dokąd zmierzasz, dokąd zmierzasz?
Wzbiera we mnie cicha złość, nie mam skóry, sama kość. Och, nie wiem sam, czy krewnych mam. Wielki problem z tym mam. Gdzie jest miejsce me?
Czaszko, czy ty słyszysz? Czaszko, czy ty słyszysz?
Tak, chyba tak. Kto?
Czaszko, czy ty słyszysz?
Dobra, już dobra, słyszę!
Widzisz światła, które błyszczą.
O, kim wy jesteście? Aniołami? Prorokami?
Widzisz światła, które błyszczą.
O, sorki. Tak, widzę światła, które błyszczą.
Idź tam, gdzie rozbłysną. Czaszko, czy ty słyszysz?
Tak, tak, słyszę. Idę tam, gdzie błyszczą światła, rozumiem.
Czaszko, czy ty słyszysz? Czaszko, czy ty słyszysz?
Super. Przemawiają do mnie istoty nie z tego świata. Słyszę ich głosy, ale ich nie widzę. No, ale w musicalach takie rzeczy zdarzają się często.
Czaszko, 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 czaszko.
Czaszko! Witaj w rock operze, która jest twoim życiem!
Rety.
Kolo, zastanawiasz się, kim jesteś? Wyluzuj! My już dawno to odkryliśmy. Dawaj, Lesiu!
Co o czaszce mówić wiem, wiem dokładnie, co powiedzieć. Czaszka to facet, o którym śpiewam. On jest, ta pieśń jest, Lesiu.
Czaszka to facet, którego znam i siedzi on sobie tam, tam, a my śpiewamy o nim po tej stronie tu. Dla niego jest ta pieśń.
Czaszka, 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 czaszka.
Czaszka, czaszka!
On jest czaszką!
<laughs> I co, Czaszko? Co o tym myślisz? Czaszko?
Oho!
O nie!
Gdzie jesteś?
Ech, nic mi się dzisiaj nie udaje. Nic a nic.
No i co?
Kto to śpiewa?
Co stało się?
Jak to co?
Gdy może być gorzej, to zwykle jest.
Makabra?
Podnieś głowę więc.
Dobrze się czujesz? Makabro?
W twych oczach życie przejrzy się. Au! I co się stało? Nie martw się. Gdy może być Gorzej zwykle tak jest. Jeśli źle się czujesz, bo w twoim życiu trochę miodu brakuje. Nic wielkiego nie martw się, gdy może być gorzej, zwykle tak jest. W końcu czas odpocząć, nie myśleć, co się stało dniem i nocą. Po co ten lament, że jest źle, gdy może być gorzej, zwykle tak jest.
Nie pocieszyłaś mnie, Makabro! Ach, o, świetnie. Wszyscy dają mi rady, ale to nie pomaga. I ciągle nie mam pojęcia, kim jestem.
Cześć, Czaszko, całe wieki się nie widzieliśmy.
Szkieleton?
Tak, to ja. Je, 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 hej, hej.
Ej, zostaniecie tu trochę?
Dzięki, stary. To bardzo miła propozycja. Ale niestety musimy znikać, mamy dzisiaj koncert.
Chłopaki, chłopaki! Możesz mi coś poradzić?
No jasne, o co chodzi?
Chodzi o życie.
A życie jest proste, inaczej mówiąc płaskie.
Płaskie?
To cała tajemnica. Narka, Łysolu.
Czekaj! Stój! Mogę iść z wami?
Jesteś pewien, że tego chcesz?
E?
Na pewno o to ci chodzi?
O tak, na 100% chcę z wami ruszyć w tango. Znaczy w podróż mojego życia. Co wy na to?
<laughs> No to zabierajmy się stąd.
Świetnie. Tylko najpierw muszę coś załatwić.
Dawaj, Łysolu, nie trzeba słów, mój kościsty. Dawaj!
Naprawdę nas opuszczasz?
Chyba nareszcie wiem, gdzie jest moje miejsce, Ruby. Oni są tacy jak ja.
To wspaniale, Czaszko. Bardzo się cieszę. Rozumiem twoją decyzję. Idź za swoim... Jeśli to... Jeśli ty... Och, przepraszam. Zupełnie nie wiem, co powiedzieć.
Spójrz w jasną stronę.
Dzięki, ale w tej chwili ta jasna strona jest zaledwie mniej ciemna.
Wobec tego, jeśli jaśniejsza gdzieś jest strona, właśnie w tę stronę patrz.
Ja tak powiedziałam?
Dalej, Ruby, wiem, że stać cię na więcej, postaraj się.
Kiedy się lubi, trzeba trochę swobody dać.
Przyjaciela we mnie zawsze masz.
Nie na zawsze żegnam dziś cię.
Płakać nie ma sensu, nie. Kiedy skierujesz wzrok tam, gdzie jaśniejsza jest ze stron.
Kiedy skierujesz wzrok tam, gdzie jaśniejsza jest ze stron.
Tak.
Nie zostawiaj nas, Czaszko!
Nie odchodź, Czaszko!
Boję się, że się już nigdy nie zobaczymy.
Posłuchajcie, musimy pozwolić czaszce szukać szczęścia. Tym razem nie będę śpiewać.
Nigdy was nie zapomnę. Na razie.
Pa.
Cześć.
Na razie.
Ej, Ruby! Ruszam w drogę!
Powodzenia.
Dokąd zmierzasz, dokąd zmierzasz, tych tkliwości dosyć już. Ruszaj raz, ruszaj dwa, ruszaj wreszcie, rusz.
Ale jak my będziemy dalej żyć bez czaszki?
Nie martwcie się. Jasne, będziemy za nim tęsknić, ale to, co dobre dla niego, jest też dobre dla nas.
Może i tak, Ruby. Mam nadzieję.
Przeżyję to. Przywykłam do katastrof.
Kurczę.
Och, Fatum. Gdyby mucha go ugryzła w nos albo nawet w inne coś, to ją pacnę. Gdyby w zębach kiedyś szpinak utkwił gdzieś i poruszał się, kiedy chciałby coś powiedzieć i pewności też by było brak, co się zaraz może stać, powiedziałabym mu. I gdyby brud na jego stopach był, bo skarpety nosił 4 dni, wzięłabym go na stronę, szepnąć mu słówko, bo dla niego, tylko dla niego wszystko zrobiłabym, choćby miał na imię Jim. Będę tęsknić za nim od kościstych stóp aż po kościsty nos. Kogo oszukam? Smutno mi. Ciąg dalszy nastąpi.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Teksty piosenek Marek Kreisler. Dźwięk i montaż Agnieszka Stankowska. Kierownik muzyczny Agnieszka Tomicka. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Ruby Maria Peszek, Irys Magdalena Karel, Makabra Magdalena Różczka, Poł Wojciech Paszkowski, Franio Modest Ruciński, Lesio Jan Aleksandrowicz, Straszek Piotr Kozłowski, Czaszka Sławomir Pacek, Panowie Biały i Biały Tomasz Jarosz i Dariusz Odija oraz Agnieszka Kudelska.
Aneta Figiel, Aleksander Czyż i Jacek Czyż.